Hej, co powiecie na podróż do przeszłości? Zagłębimy się w historię Amazonii, by odkryć tajemnicę jej zaginionych miast. Bierzcie spray przeciw owadom i lecimy. Puszcza Amazońska to największy na świecie las deszczowy. Tutejsze środowisko może być bardzo niebezpieczne dla człowieka, ale jeśli wierzyć legendom, Amazonię wciąż zamieszkują liczne, niekiedy opływające w bogactwa ludy. Czy to rzeczywiście prawda, czy jedynie wymysł naszej zbiorowej wyobraźni? Myślenie to mógł zapoczątkować mit o El Dorado. W miarę jak Europejczycy odkrywali południowoamerykańską ziemię w XVI wieku, pojawiła się pogłoska o pewnej amazońskiej cywilizacji, która dawniej malowała swojego wodza na złoto ku czci swoich bogów. Legenda o El Hombre Dorado, czyli o złotym człowieku, szybko dotarła do Europy. Odkrywcy zaczęli snuć marzenia o niezliczonych pokładach złota ukrytych gdzieś w odległej dżungli. Jak łatwo się domyślić, niedługo potem rozpoczęły się liczne ekspedycje do Ameryki Południowej. Odkrywcy nie musieli długo szukać wspomnianego plemienia. Nazywało się Chibcha i zamieszkiwało okolice dzisiejszej Kolumbii, niedaleko jeziora Guatavita. Lud ten kultywował tradycję malowania swojego wodza, zwanego Zipa, od stóp do głów na złoto. Następnie w ramach plemiennego ceremoniału pomalowany Zipa pływał w rzece, roznosząc po jeziorze złoty pył. W ten sposób członkowie kultury Chibcha okazywali wdzięczność bóstwom, w które wierzyli. Rytuał ten zupełnie oczarował europejskich konkwistadorów. Dla nich złoto było środkiem pieniężnym wykorzystywanym tylko i wyłącznie w handlu. Doszli do wniosku, że skoro Chibczowie wykorzystywali tak duże ilości cennego kruszcu w ceremoniale, gdzieś w amazońskiej dżungli musieli przechowywać jego gigantyczne pokłady. Tak właśnie powstała legenda o El Dorado. Dawny ceremoniał El Hombre Dorado był na ustach całej Europy, aż ludzie skrócili jego nazwę do El Dorado, co rzekomo miało oznaczać pełne złota fikcyjne miasto. Jego zakrojone na szeroką skalę poszukiwania były dla Europejczyków bardzo kosztowne. W końcu trzeba było przeczesać ogromne połacie amazońskich lasów. Niestety z każdej ekspedycji wracali z pustymi rękami, o ile w ogóle wracali. Przenieśmy się do dwudziestowiecznej Anglii. Królewskie Towarzystwo Geograficzne, prestiżowa instytucja brytyjska, szukało kogoś, kto byłby skłonny pojechać do Ameryki Łacińskiej i zbadać brazylijsko-boliwijską granicę, a konkretnie jej odcinek mieszczący się w gęstwinach amazońskich lasów. Tak się złożyło, że Sir Percy Fawcett był wielkim miłośnikiem Iberoameryki, więc od razu zgłosił się na ochotnika. Warto odnotować, że Puszcza Amazońska zajmuje powierzchnię, którą można by porównać z kontynentalną częścią USA. Leży na obszarze 8 państw, w tym Brazylii, Peru i Boliwii.
Sprawne przemieszczanie się po tych terenach to nie lada wyzwanie. Dżunglę pokrywa bardzo gęsta roślinność. Poza tym jest to dom dla niebywale groźnych drapieżników, takich jak anakondy, pantery, krokodyle, piranie i nie tylko. Mimo tych zagrożeń Fawcett odniósł ogromny sukces w tworzeniu mapy okolicy, w której przebywał i zdawało się, że pragnął czegoś więcej. Po powrocie z ekspedycji zaczytywał się w dziennikach innych odkrywców, chcąc zdobyć jak najwięcej informacji o starożytnych ludach Amazonii. Czytał o Inkach i Majach oraz ich wielkich państwach. Wierzył, że skoro Inkowie potrafili budować imperium rozciągające się na 2 miliony kilometrów kwadratowych, to w tym regionie mogły rozwijać się również inne cywilizacje. W trakcie badań Fawcett natknął się na zapiski jednego z XVI-wiecznych odkrywców. Opisywały one miasto leżące głęboko w amazońskich lasach, na terenie którego występowały niewyobrażalne wręcz pokłady minerałów. Miasto, którego domostwa były oddalone od siebie o 25 kilometrów, czytał. Fragment ten dodatkowo pobudził wyobraźnię Anglika. Wtedy postawił sobie nowy cel – odnaleźć zaginione miasto Z, które sam tak nazwał. W ciągu wielu lat poszukiwań Fawcett skupiał się na ruinach skalnych, które mogłyby sugerować obecność ludzkich osad. Podczas późniejszych ekspedycji odkrywał tereny stanu Mato Grosso, leżącego w środkowej Brazylii. Kierował się do dolnych odcinków rzeki Xingu. Piesza wyprawa w tamte okolice zwykle zajmowała mu 14 dni. Potem kierowany przez tubylczych wodzów plemiennych, którzy znali ten region lepiej niż ktokolwiek inny, płynął drewnianymi łodziami. Jak się z nimi porozumiewał, tego nie wiadomo do dziś, ponieważ posługiwali się oni jedynie rdzennymi dialektami. Niektórzy uczeni twierdzą, że to mogło być powodem, dla którego nigdy nie odnalazł miasta Z. Uważa się, że nie potrafił wyjaśnić, czego dokładnie szuka. A to nie był jego największy problem. Jak już powiedzieliśmy sobie wcześniej, Amazonka nie jest zbyt przyjemnym miejscem. W swoim dzienniku Fawcett opisał spotkanie z 18-metrową anakondą, z którego ledwie wyszedł żywy. Wspominał o uciążliwych, nieprzespanych nocach i o tym, jak rankami budził się ze spuchniętymi od ukąszeń komarów rękami i nogami. A niektórzy jego znajomi mówili, że był człowiekiem nie do zdarcia, ale do czasu. Niestety ze swojej ósmej ekspedycji nie wrócił do domu. Fawcett przepadł bez śladu. Część osób podejrzewa, że był bliski osiągnięcia swojego życiowego celu. W dniu zaginięcia wysłał żonie pełen optymizmu list, w którym pisał, że nie ma się czego bać i że wyrusza na sprawdzone ostatnie poszukiwania. Jego nieudane próby odnalezienia ruin zdawały się udowadniać hipotezy stawiane przez ówczesnych ekspertów. Lasy deszczowe nie umożliwiają rozwoju większych i kompleksowych społeczności, a co dopiero miast. Naukowcy byli przekonani, że zaginione miasta Amazonii to jedynie fikcja. Przynajmniej do lat 60., kiedy to dzięki nowoczesnej metodologii zaczęto sugerować co innego. Uczeni odkryli w Amazonii skrawki ekstremalnie żyznej gleby.
którą nazwali Czarną Ziemią. Jej szczególnie duże połacie znaleźli wzdłuż rzek. Dalsze badania wykazały nawet, że do powstania tych gleb przyczyniły się uboczne produkty przemiany materii człowieka lub celowe wypalanie lasów, co właśnie ją urzeźniło. Czarna Ziemia mogła oznaczać tylko jedno. W Amazonii uprawiano ziemię na większą skalę. Było to również potwierdzenie innych teorii. W rejonie tym faktycznie mogły istnieć ludzkie osady. W latach 90. wzdłuż wspomnianej rzeki Xingu ekipa archeologiczna z Uniwersytetu Florydy dokonała niebywałego odkrycia. Przy współpracy z rdzennymi mieszkańcami znaleźli bardzo długie rowy. Gdy je zmapowali, zrozumieli, że to ślady większej osady. Mówiąc konkretniej, były to pozostałości starannie zaprojektowanych murów okalających skwer. Niektóre z nich okazały się drogami wiodącymi do dalszych osad. W istocie tylko ten skrawek Amazonii, którego powierzchnię można przyrównywać do stanu New Jersey, był niegdyś siecią dziesiątek osad. Eksperci uważają, że w latach 1250-1650 mogło je zamieszkiwać co najmniej 50 tysięcy ludzi. Inne odkrycia były możliwe dzięki pomiarom LIDAR. Technologia ta pozwala badaczom wykonywać satelitarne zdjęcia obszarów leśnych. Nie trzeba więc nawet być na miejscu. Szacuje się, że sieć wykopów w brazylijskim Acre powstała w przedziale od 200 do 1200 roku. Dowodzi to istnieniu potencjalnych osad zamieszkałych przez 60 tysięcy ludzi. Inne zdjęcia z okolic rzeki Xingu sugerują ślady miast o szacowanej populacji nawet 50 milionów mieszkańców. To były zaginione miasta Amazonii. Wierzcie lub nie, ale zdjęcia te pokazują, jak blisko był Fawcett od dokonania rewolucyjnego odkrycia. Ruin szukał we właściwym miejscu. Nie wiedział jednak, że obiekt jego poszukiwań był chybiony. W przeciwieństwie do innych miast, takich jak Cusco, którego mieszkańcy wykorzystywali kamień jako podstawowy materiał budulcowy, ludy żyjące w amazońskich osadach używały drewna i gliny do wznoszenia swoich miast. Materiały te jednak są nietrwałe i z czasem zapewne uległy rozkładowi. Namierzenie ich wymagało zatem o wiele bardziej nowoczesnych technologii niż ta, którą dysponował Fawcett.